Siemano, tutaj Rifi z tej strony. To losujemy, co? Jak wylosuję, to ja zamknę drzwi. Tutaj wylosowało T-44-100. To jest chyba, jak dobrze pamiętam, to jest ósemka. Powiem wam. Czekaj na chwilę, bo czasami mam taką sytuację, że monitor się zmienia, nie zmienia, monitor się zmienia. Zmieniają się FPS-y. Herce od monitora, że czasami mi przeskakuje na 60, a powinno być 144, nie? To był, jak dobrze pamiętam, to jest ruski, nie? No właśnie, to jest ten czołg. Powiem wam tak. Ja tym czołgiem nie grałem. Będziemy testować, powiem wam. Wyposażenie nawet mam spoko. Ja bym chyba tak sobie zrobił. I będzie git, powiem wam. Amunicja, zapasy, jak to woli. I zobaczymy, czy jaki ma w ogóle pancerz. Główny pancerz wieża, przód 140, boki 100, tył 100, kadłub 90. Coś tą wieżą może podbierze, ale zobaczyłem w ogóle, nie? Zobaczymy. <clears throat> Czy on w ogóle coś potrafi podbijać? Czekaj na chwilę, tylko wyłączę to. Zawsze zapominam to wyłączać. Dobra. Jestem ciekaw, czemu on to tak na ósemkach tak dziwnie losuje? Nie wiem. No i czekamy, nie? To tak wychodzi, jakby ludzie przestali expić czołgi. Naprawdę. Ale to jest wina WG, bo tryb zrobili, co można expić, nie? Tam nie psujecie se statów, nie? To jest przykra sprawa, bo ci, co zaczynają grać, expią sobie na trybach, a my nie mieliśmy trybów, nie? Jak kiedyś trzeba było expić, no to trzeba było expić stokowym działem. Albo ktoś sobie włożył kasę na to. To właśnie tak jest, nie?
Ja teraz będę chciał sobie tak mieszać troszeczkę, żeby dużego było, trochę blitza. Tylko powiem wam, od blitza muszę sobie tak odpocząć. Taki, nie wiem, dystans sobie zrobić. Bo bym chciał sobie tak postreamować troszeczkę więcej dużego. Potem, nie wiem, może coś innego jeszcze. To tak wychodzi, jakby nie było ludzi do grania. Na serio? W końcu. Dobra. Jak oni pojadą? To jest bardzo ważne. Ech. Mamy jednego ziomeczka. Już dostał. Czy się opłacało? Nie. Za bardzo się nie opłacało. Ale możemy tutaj podjechać. Ktoś dostał spota tutaj stąd. Tutaj pusto. A jednak nie. Byśmy musieli chyba pozycję zmienić. I po co on tam stoi? Nikt nie wie, nie? Każdy się pyta, ale nikt nie wie. Ała! Ładnie dostał.
Dobra. Udało się. Uratowane. Nice. Ała. Powiem wam tak, jakbym wiedział, że on ma 3 pestki, ja bym tak agresywnie nie podjechał. Ale wiedziałem, że on jedną pestkę oddał, jedną ma, to mogłem śmiało zagrać agresywnie, nie? Na niego. Dobra, gramy dalej. 8 minut już? Minęło? To powiem wam, chyba jeszcze jedną pitewkę zagramy, nie? 8 minut już minęło. To jest właśnie to, że trzeba długo czekać, nie wiem czemu. Kiedyś tego nawet nie było. I jak ktoś grał, nie wiem, dychą, dziewiątką, ósemką albo siódemką, bardzo szybko losowało. Nawet piątką i szóstką też szybko. Tak wychodzi, jakby nie było w ogóle graczy, nie? Na ósemkach.
Ale czekamy, nie? Nawet jakby tak rzuciło na dziewiątki, to tam pół biedy jest, nie? No ja uważam, że mają zajebisty ten team. Pershinka mają Su-130, Kartofel. Ale o tym czołgu mogę co powiedzieć. Ma bardzo celne działo, bo ja nie celowałem do końca w tamtej bitwie i wchodziło, powiem wam, jestem pod wrażeniem, nie? Jestem pod wrażeniem tego. Ja też pamiętam, że ktoś może tutaj być, nie? To lepiej grać na tą stronę. Ładnie dostaje. Chyba ten chłopaczyna nie wie w ogóle, co się dzieje koło niego. To tak wychodzi, nie? Na to. I no, peskę dostałem. Trzeba na tego ziomeczka uważać. Się chyba schowa, co? Jo. Schował się. Ten tutaj coś kombinuje. Tylko nie mogę trafić się. Za późno go zobaczyłem.
To jest totalna porażka. Bo wiem, że tutaj ten ziomek jest. Najlepiej stąd się cofnąć. Naprawdę. Bo nie mam nawet co tutaj robić teraz. Cofnąć się, zresetować się. I robić uszkodzenia tylko. Nic więcej. Jedną peskę musiałem dostać. Ciężko to będzie wyciągnąć. Cały team prawie został. Nie było opcji, żeby to wyciągnąć. Cały team został prawie. No lipa. Po prostu lipa. 1700. Przy okazji sobie to odbiorę, bo ja nie wiem, czy dzisiaj w ogóle zagram Blitza. Lecimy dalej, może powiem wam tak. Poczekamy tak, nie wiem, 30 sekund. Jak to nie wrzuci, no to się pożegnamy, ale wrzuciło, nie? Może ta pitewka będzie fajna, ale tamta pitewka to nie wiem. Ten ziomek, tą niszczarką, to nie, ja nie wiem, co on chciał zrobić tutaj. Może miał dobry plan, ale kurwa, coś mu tutaj nie pykło. Naprawdę. Ja nic do takich ludzi nie mam, no każdy gra po swojemu, tylko... Lajcik, on będzie chciał tutaj podjechać. Musi tą peskę dostać. W gąskę dostał.
Bardzo szybko trzeba go rozwalić. Ten tutaj do nas podjeżdża. O kuźwa, trochę słabo to wygląda. Trzeba się cofnąć lekko mówiąc. Odbiłem się. Można grać agresywnie dalej. Albo nie, bo ten tutaj podjeżdża. Ale zamuliłem, nie? Strasznie zamuliłem. Nie chcę goldzika używać, bo może go przebić w garnek, tylko bym musiał dobrze wycelować. Nie wiem, dziwne te pitewki są, bardzo nierówne. Raz wygrywamy, raz przegrywamy, nie? Teraz prawie 7-0 jest. Ten tu zjechał, no to jedziemy po niego. Pomożemy naszemu. Troszeczkę. Może się uda. Zginął. No to trochę lipa, że zginął. Ale my chyba go zrobimy. Nie wiem, co się stało tym pociskiem. No to go taranem bierzemy. T-34. Powiem wam tak, T-34 fajnym czołgiem kiedyś było. Ale teraz jest taki miękki, że paskudna sprawa z nim jest. Cały czerwony jest. Ale wiecie, co mi się w tym czołgu podoba? Że on ma pancerz. Można grać trochę agresywnie. On bardzo źle gra. Tylko na pewno jak ja bym miał goldzika, to bym go bez problemu bym go przebił, nie? Tylko ja nie chcę używać goldzika, bo powiem wam tak, goldzik jest od tego, żeby trochę wam pomóc, nie? A nie używać non stop, nie? Jak ktoś z was nie umie przebijać, no to używa goldzika, nie? Bo niektórzy z was na pewno mają problemy, żeby przebić czołgi. Dlatego spokojnie możecie używać, bo tak, jak nie przebijacie, no to wasza drużyna jest osłabiona, nie? I to bardzo osłabiona.
On się tutaj sklei do tej ściany. Tylko trzeba też pamiętać, że on nas może zniszczyć. Bo ma trzy pestki. Nice. Nie no, powiem wam, że ten czołg potrafi odbić. Tylko mi się wydaje, on bardziej się odbija wieżą niż kadłubem, nie? Chyba emeczka będzie. Pierwsza klasa. Nie no, powiem wam, przyjemny czołg. Bardzo. A zarobki? Zarobki chyba tutaj są. I chyba on nawet fajnie zarabia. 19 tysięcy, o. Na minusie. Tak, no, można powiedzieć, że 20 tysięcy. Bez konta premium? 86. Też ładnie. Jak ktoś nie ma konta premium, nawet dobrze zarabia, nie? Odbierzemy to. <clears throat> Chrypka, sorry. Dobra, odbierz. Chyba nawet ten czołg mam. Dobra, jak komuś się spodobało, łapeczka w górę, sub i komentarz, narka.